Dzień dobry kochani, witam Was w dzisiejszym weekly vlogu. Ja się, słuchajcie, po ostatnim spa, w ostatnim vlogu rozchorowałam, ale nic nie szkodzi, wszystko jest ok, wróciłam do siebie, mogę z powrotem już nagrywać i normalnie do Was mówić. Straciłam głos na 2 dni. Wróciliśmy ze spa, było super, tak jak widzieliście na vlogu, a... Słuchajcie, to są jakieś jaja, ale ja przez chwilę przez tą szybkę widziałam, że ludzie tu wchodzili po drabinie. Ja tu zostawię kamerę i zobaczymy, czy będą szli jeszcze, ale nie wiem w ogóle, kto to jest. Słyszycie? Widzicie? Ktoś idzie. Ktoś idzie. Z góry na dół, czyli jakby po drabinie. Ja pierniczę, co tu się dzieje? Nikt mi nic nie mówił, że coś tu się będzie takiego działo. Może ja zobaczę, czy jeszcze mój laptop leży u góry w pokoju. <laughs> Zamiast stać i gadać do tej kamery. Kurna, właśnie wyszłam do pokoju i przysięgam wam, że tutaj był łeb kolesia na górze. O co tu chodzi? Jezus, tam jest, widzicie? Ten koleś musi mieć jakieś klucze tutaj, skoro wszedł do ogrodu. Ja w ogóle nie wiem, o co tu chodzi. Nie znam gościa. Okej, kochani, to, czego przed chwilą byliście świadkami, nie przytrafiło mi się jeszcze nigdy, a tym bardziej nie przed kamerami, nigdy coś takiego mi się nie przytrafiło na vlogu. Generalnie jak spojrzycie na początek vloga, ja cały czas patrzę w bok, bo cały czas wydawało mi się, że słyszę jakieś dźwięki tuż zza drzwi domu. Natomiast był moment, kiedy przestałam mówić, odeszłam od kamery, bo zauważyłam cień dosłownie przed drzwiami. Był to cień osoby, która wchodziła do góry, czyli tak jakby wchodziła po drabinie. Ja się strasznie zlękłam. Poszłam do okna w drugim pokoju zobaczyć, co się dzieje. Zobaczyłam, że stoi samochód i stoi faktycznie drabina przed drzwiami. Najgorszy chyba moment tego wszystkiego był wtedy, kiedy przyszłam tutaj, do tego pokoju, w którym jestem teraz. To jest sypialnia, gdzie są wszystkie moje rzeczy i zobaczyłam za oknem głowę jakiegoś kolesia.
W totalnym szoku szybko zamknęłam drzwi, pisałam do mojego <laughs> faceta, pisałam do jego mamy, dzwoniłam, nikt nie odbierał, akurat nikt nie słyszał telefonu, nie wiedziałam w ogóle, co się dzieje. Najbardziej jednak zdziwiło mnie, kiedy wyglądając gdzieś tam przez okno, patrząc na niego, zobaczyłam, że on myje okna. Czy wy to widzicie? <clears throat> To jest to, o czym wam mówiłam. Nawet drzwi umyli. I to jakby zaważyło nad tym, że nie dzwoniłam po żadną policję i nie spanikowałam aż tak bardzo, no bo wątpię, że złodziej przy okazji umyłby <laughs> okna, chyba że byłby totalnym pedantem. No też tak może się zdarzyć oczywiście, ale <laughs> słuchajcie, stoi jakiś koleś w ogrodzie. Ogród jest tutaj zamknięty, to nie jest taki ogród, gdzie każdy może wejść, to jest normalnie zamek, drzwi. Stoi koleś tutaj w ogrodzie i myje wszystkie okna. Wchodzi po drabinie, myje tutaj okna u góry, w sypialni, od zewnątrz i ja nic o tym nie wiem. Nie wiem, skąd on się tu wziął, jak on tutaj wlazł, chodzi po drabinach. Po prostu totalnie się zlękłam do momentu, kiedy zobaczyłam, że no faktycznie ma w ręku jakąś ścierkę. Okazało się, że w Anglii, przynajmniej tutaj w tej okolicy, normalne jest to, że jest taki koleś, który chodzi od drzwi do drzwi i myje regularnie okna domów z zewnątrz, jakieś tam 10 funtów. I mnie tego zastanawia, muszę się jeszcze go dopytać, na jakiej zasadzie to działa, czy on przychodzi kiedy chce, czy to się jakoś umawia. Ja mu nie dałam żadnych 10 funtów, ja nawet nie wyszłam z domu, bo ja myślałam, że to jest włamywacz, wiecie, w ogóle nie <laughs> wiem teraz, czy ja w ogóle powinnam może mu dać pewnie jeszcze pieniądze, a ja myślałam, że to on mnie okrada. No jakaś paranoja totalna. Jestem już w Gdańsku. W Gdańsku jestem właściwie od tygodnia, natomiast nie nagrywałam, bo totalnie się rozchorowałam. Ale co zrobiłam, jak przyjechałam do Gdańska, to zamówiłam sobie, słuchajcie, catering dietetyczny, bo jestem 2 tygodnie przed wjazdem do Tajlandii. Już się nie mogę doczekać tych vlogów z Tajlandii i zdjęć na Instagramie, po prostu będę Wam wszystko pokazywała. Ale to, co zrobiłam, to zamówiłam sobie dietę wegańską. Może nawet zaraz zajrzę do internetu i powiem Wam takie główne zalety, jeżeli chodzi o zdrowie tej diety, no ale też utrata wagi. Ja już tą dietę stosuję od tygodnia i powiem Wam, że jestem mega miło zaskoczona, przede wszystkim jeśli chodzi o smaki. Dietę zamówiłam z Wygodnej Diety, czyli jest to ta dieta, którą ja zawsze biorę, ten sam catering, który ja zawsze biorę w diecie regularnej, z tym, że teraz po prostu postanowiłam spróbować opcji wegańskiej. Dobra, słuchajcie, przeczytam Wam. Dieta wegańska efekty. Niższe ryzyko śmierci wywołanej chorobą niedokrwienną serca, Niższy poziom cholesterolu LDL, co zmniejsza ryzyko miażdżycy, niższe ciśnienie krwi, mniejsze ryzyko cukrzycy typu B, ograniczenie otyłości, niższy wskaźnik BMI, niższa zapadalność na choroby nowotworowe, zmniejszone ryzyko chorób przewlekłych. No i jest to właśnie też dieta znana głównie z tego, że jest bardzo skuteczna w odchudzaniu. Do tego jest też pyszna. Zaraz pokażę Wam wszystkie posiłki, jakie ja dostałam na cały dzień, bo jest jeszcze rano. Specjalnie jeszcze nic nie jadłam i chcę Wam pokazać moją reakcję na żywo, jak smakują te posiłki, co jest w tych posiłkach, więc zaraz Wam wszystko pokażę. Dobra, słuchajcie, przeczytam Wam, co mam dzisiaj na śniadanie. Papryka faszerowana brązowym ryżem, soją i pieczarkami. I druga część śniadania, szarlotka na owsianym spodzie. No i spróbuję teraz najpierw tego farszu z papryki, zobaczymy. Bardzo dobry farsz, mega dobrze przyprawiony, nie jest w ogóle mdły. I zaraz go zjem. Ja nie lubię papryki za bardzo, w takiej postaci, więc paprykę zostawię, ale jestem mega ciekawa szarlotki, bo ja jestem w ogóle fanką słodyczy. To jest fit szarlotka. Fit szarlotka na owsianym spodzie, wegańska, a smakuje jak normalna szarlotka z cukierni, nawet lepiej, po prostu coś pysznego. Dobra, słuchajcie, tutaj mam obiad. Pozwoliłam już sobie spróbować, żeby Wam powiedzieć o moich wrażeniach. To są ogólnie kotleciki z zielonego groszku, podane z kluseczkami jaglanymi oraz sałatką z buraczków. Buraczki ja uwielbiam, zwłaszcza na ciepło, więc podgrzałam je również. Kluski są jaglane, są fit, natomiast smakują jak takie typowe kluseczki. Ja w ogóle kocham kluski, więc jestem szczęśliwa z tego obiadu. Co do tych kotletów, są, powiem Wam, takie, że też nie zgadłabym, że może tutaj wcale nie ma mięsa. Konstrukcją może są takie, że się widzicie, trochę rozpadają, w sensie łatwo jest je pokroić. Czuć bardzo wyraźnie ten groszek, natomiast nie czuć jakiejś takiej, wiecie, zieleniny i nawet nie powiedziałabym chyba, że tam mięsa nie ma, gdyby to nie był catering wegański. Naprawdę bardzo fajnie przyprawione potrawy takie, że faktycznie działamy na korzyść naszego zdrowia, ale nie odczuwamy tego braku mięsa dla tych, którzy to mięso lubią, tylko no po prostu im nie służy. Aha, i chciałam jeszcze tylko powiedzieć, że zobaczcie, jakie tu są porcje. Dieta wegańska musi być bardzo <laughs> niska kalorycznie, bo to jest tak ogromna porcja, że no ja na pewno nie dam rady tego wszystkiego zjeść. Szok. Taki ogromny obiad na diecie to jest cudowna sprawa. Wow, kochani, ja tak dzisiaj po domowemu, w dresach, jak widzicie. Na podwieczorek mam koktajl jagodowy z nasionami chia. Spróbujmy.
Bardzo dobry, jak ktoś lubi jagody. Fajnie, że ma te nasiona chia, bo będzie sprawiał, że bardziej się najemy, bo nasiona chia mają właściwości, że puchną w żołądku i sprawiają, że czujemy się bardziej syci. Więc taki koktajl z nasionami chia jest nie tylko dobry, ale nas też wypełnia w środku, nie wiem, czy wiecie, więc warto dodawać sobie właśnie takie ziarenka chia, nawet jak sami sobie robicie koktajl w domu, bo bardziej się nim najecie po prostu. No i czas na kolację. Zobaczcie, jakie to są treściwe posiłki, jaka wielka jest ta kolacja. Na kolację mam placuszki z marchewki, fasoli, adżuki, <laughs> podane z dipem z pieczonej papryki oraz pomidorkami koktajlowymi. Powiem Wam, że na tym cateringu poznaję wszystkie rodzaje fasoli, jakie tylko istnieją i co chwilę sprawdzam w internecie nazwy, co za chwilę będę jadła, bo nie do końca mam tego świadomość, ale to wszystko jest tak pyszne, te placuszki też są przepyszne, są w sosie paprykowym, który mam obok, natomiast ja sobie ten sos daruję, bo tak jak Wam mówiłam, po prostu za papryką aż tak nie przepadam, więc skoro te placki są na tyle dobre, żeby jeść je same, to nie będę sobie tego smaku papryki do nich dodawała, bo uważam, że nie trzeba. Pycha!
Kochani, właśnie pojechałam z mamą odebrać moją nową kamerę. Jakoś przeoczyłam SMS-a o tym, że czeka już na mnie moja nowa kamerka w sklepie, więc jak tylko go zobaczyłam, to mimo że miałam mieć dzień bez makijażu, po prostu wybiegłam z domu. Nie uczesałam się, nie pomalowałam, mówię: mama, jedziemy po kamerę i jest moja nowa kamera do vlogów, więc mega się cieszę, bo już ta, którą teraz miałam, trochę zamazywała obraz, jakoś tak dziwnie się z nią coś robiło z obiektywem, więc wzięłam nową.
Często mnie pytacie, jaką kamerą nagrywam, więc polecę Wam fajną taką kamerkę do vlogów. Bardzo dużo właśnie vlogerów, youtuberów używa tej kamerki. I jest to taka mała kamerka, którą możecie ze sobą zabrać tak naprawdę wszędzie, bo on zmieści Wam się do torebki, jeszcze piękna, <laughs> nieporysowana. I to, co jest w niej fajne, zwłaszcza dla blogera, vlogera, youtubera, <laughs> jakkolwiek to nazwać, to to, że ma ten ekranik taki tutaj wysuwany i możecie siebie widzieć w trakcie, jak mówicie do kamery, co jest mega ważne, żeby nagrywać swoją twarz, a nie na przykład drzewo, które stoi obok. No więc to jest ta kamerka, tutaj w zestawie mamy kabelek, ładowarkę, żeby baterię ładować. Cieszę się też, że będę miała nową baterię do kamery, bo moja już ledwo trzymała. Więc to jest mój nowy zakup. Kolejne vlogi już pewnie będę miała właśnie kręcone tą kamerką. O, dokładnie tą. I pozdrawiam też dziewczynę ze sklepu, w którym kupowałam kamerkę, która mnie rozpoznała. Bardzo Cię pozdrawiam. A ja w ogóle kończę już tego vloga i żegnam się z Wami wszystkimi. Pa, pa!